Hejka, z tej strony Yolo. Dziś tak, co dziś? Dziś pokażę wam, co się trafiło mi w 50 saszetkach T-Mobile Ekstraklasa. Tak, po prostu film mi się usunęły, więc kurwa, przepraszam. To co wrzuciłem, to wrzuciłem, więc zacznę, tylko wam pokażę karty specjalne i gwiazdy. Tak, może widzicie coś fajnego, ale to na inny raz. Także wygrałam tak, top mistrza Jurado, co mogliście zobaczyć na jednym filmiku. Top mistrza Rafała Murawskiego. Top mistrza Wardoja z Legii Warszawy i ponownie Ruben Jurado. Więc czterech top mistrzów trafiłem, co mnie bardzo cieszy. Pomimo, że była jedna powtórka. Teraz kluczowi zawodnicy to mamy tutaj Waldemara Sobotę. Go wcześniej trafiłem, ale pokażę wam go, żeby już takiej ujmy nie było. Tomasz Podgórski, tak, Podgórski, Łukasz Madej, Michał Chapek i Konrad Nowak. Także tak to się prezentuje teraz. Teraz herby, teraz herby. Herby są fajne. Śląsk Wrocław, herb Legii Warszawy, Legii Warszawy, co ja gadam, Lechii Gdańsk, Lech Poznań, Górnik Zabrze razy dwa i Ruch Chorzów razy dwa. Więc no, dwie powtórki, no ale no cóż można poradzić. <laughs> Teraz bramkarze, no bramkarze mnie zawiedzili tylko, bo tylko czterech, no i tak. Trela, Buric, Bąk i Gikiewicz. Także tak to się prezentuje. I jeszcze ulubieńcy fanów, także Radosław Murawski, poczekajcie, przesunę trochę kamerę i o tak sobie. Oj, poczekajcie, bo mi trochę kamera, o tak, o, tak będę miał więcej miejsca. Tak, Radosław Murawski, Henryk Kues, Plizga, Garguła, Błąd, Zbozień, Malaczyk i Rybicki. No. Dobra. I teraz przejdziemy jeszcze do gwiazd. Gwiazd i wschodzących. Trochę ich nam doszło mi. Jedno, poczekajcie. Oj, no ile jeszcze? Okej. Okej. Poczekajcie, sorry, bo dobra. Teraz wam pokażę karty wschodzące i karty gwiazd. Okachi, Olkowski, gwiazda jakiś tam, Kario, coś takiego, Macuj, Jeż, Chapek, sodząca, oj, Oyama, Błąd, Malarczyk, Quintana, Murawski, Pawłowski, Furman, Błąd, Mila, bardzo się cieszę, znów Oyama, Jurado też się cieszę, Fraczczak, Frączak, przepraszam, Mularczyk, Buzała, z niego się cieszę, Jeż, Abbott, Błąd, Pawłowski, Murawski, Furman, no są powtórki, no ale no cóż, Kosecki, Bolewicz, Rybicki, Bieniuk, Zbozień, Masłowski, Dwaliszwili, raz, dwa, Korzym, Błąd, Małecki, Jeż, Quintana, Lisowski, Wardojal, Zbozień, <laughs> Masłowski, Buzała, Quintana, Malarczyk, Murawski, Pawłowski, Rybicki, Korzym, Kosecki, Zbozień, Okachi, Pawłowski, Starzyński, Papadopulos, Buzała, Murawski, Lower, coś, Chapek, Mila, Małecki, Olkowski, Steblecki i Oyama. Tak to się prezentuje. No, także ja wam dziękuję za oglądanie. No i się widzimy w następnym unboxingu. Cześć, yolo.